Jest chłopak, który może wygrać program, a nie tu jak taki smutny. A, uśmiechaj się cały czas.
Stwierdziłem, że muszę zmienić swój uśmiech, więc teraz pokażę wam swoją codzienną rutynę. Robię kupę, wstaję z łóżka i udaję się do mojej łazienki, by umyć zęby. Włączam sobie poradnik
Dzisiaj powiemy o uśmiechu. Uśmiechnij się. Taki jest tytuł tego filmu. Dlaczego? Dlaczego warto się uśmiechać?
i zaczynamy rozgrzewkę moich mięśni. Na początku walę sobie w mordę kilka razy, rozciągam sobie buziaczka, całuję szybę i później się uśmiecham. O, jak widzicie, tak fajnie. Dalej przychodzi czas na practice z kamerą, także patrzę się w obiektyw i próbuję się pięknie uśmiechać. Tutaj parę minek, no i już po robocie, możemy przejść dalej. A dalej mamy wyjście z domu i practice i ryly. I jak to się mówi, małymi kroczkami do celu, więc zacząłem od machania do aut wraz z uśmiechem. A później czekały na mnie <laughs> większe challenge. Po drodze spotkałem nawet Ronaldo, sami patrzcie. No a później pora na doktora, więc idziemy do stomatologa. Po przełamaniu pierwszych lodów yy, podjąłem próbę testu na prawdziwym człowieku.
Proszę pana. Mógłby pan mnie nagrać sekundę? Ja tutaj pana nie widzę, spokojnie. Tylko pan mój uśmiech oceni po prostu, dobra?
No ładnie. Ale pan ładnie się uśmiecha.
Dzięki, dzięki. Pan też, dzięki. Dziękuję.
Kochani, pamiętajcie o uśmiechu.